Czy mnie kręcisz?
Mistrzu?
Gdzie jest Pudzian?
Mistrzu?
Daj mi Pudziana.
Jaka strategia na dzisiejszy wieczór?
Po partyzancku. W ryj i w nogi.
Słowiański wiatr! Słowiański wiatr! Mistrzu? Mistrzu, nawet przyznam się, jako organizator jestem zaskoczony twoją wizytą u nas. Gdzie twój przeciwnik?
Gdzie jest Pudzian? Przyszedłem pomścić Najmana.
Yy, ale nie miało być dzisiaj Pudziana tutaj.
Najman powiedział, że będzie.
Dobrze, może jakoś zaradzimy to, to... Może najpierw opowiedz nam o sobie troszkę. Skąd jesteś?
Z daleka jestem. Chciałem powiedzieć coś, mogę na chwilkę? Dziękuję. Chciałem powiedzieć co nieco o sztuce walki, którą trenuję. Przepraszam, myszki mi się podwijają. Ja trenuję sztukę walki, która się nazywa ninjitsu. Jest to sztuka walki opracowana przez wysokopiennych mnichów syberyjskich do ochrony przed niedźwiedziami polarnymi. Może ja zaprezentuję, tak?
Może właśnie, może jakaś...
Nie, jeden mikrofon, bo musisz mi trzymać, tylko jak będziesz tak stał koło mnie, żebym cię nie zabił, jak cię sięgnę niechcący, nie?
Okej.
Potrzebujemy jeszcze niedźwiedzia, słuchajcie, chętnego. Może kogoś weźmiemy tutaj. O, chodź mi sekundancie, chodź. Tutaj proszę cię tak, przyjmij pozycję taką na kolanach. Nie bój się, tak każdy przeciwnik robi przynajmniej, spokojnie.
Znaczy, udawaj niedźwiedzia.
Na czworaczka tak wiesz, jak niedźwiedź i walcz. Piękny niedźwiedź. To przez to ciało.
No. Może zaatakuj mistrza.
Dobra, niedźwiedź już nie ma głosu, proszę oddać mikrofon. Dobrze, przesunąłem, tylko żebym cię tak nie zabił, jak cię sieknę niechcący. Dobrze, drodzy Państwo, pokażę wam taką bardzo prostą technikę. To się nazywa krótkotrwałe obezwładnienie przeciwnika, w skrócie kop. Stajemy w rozkroku i na początku pokazujemy niedźwiedziowi ręce tak, czyli że nie mamy miodu. Ewentualnie biorąc pod uwagę, że każdy niedźwiedź na Syberii może być pochodzenia rosyjskiego, możemy powiedzieć, użyć znaku werbalnego, czyli umienia miodu nie budziet. Mówiłem, jeżeli nie zrozumie, robimy jakiś znak, żeby go czymś zająć. Ja używam znaków górnolotnych typu motyl. Niedźwiedź widzi motylka, a ja wtedy robię tak.
Niesamowite.
Istnieje,
Bardzo wysportowany niedźwiedź.
istnieje jeszcze jedna technika, najbardziej zaawansowana w walce z niedźwiedziem. Na razie nazwy nie zdradzę, sami się domyślicie, wygląda to tak. Zaatakuj mnie, niedźwiedziu. Należy się położyć i udawać padlinę. Niedźwiedź padliny nie rusza ponoć.
Ile, ile trzeba trenować, żeby osiągnąć taki poziom?
Całe życie co najmniej.
Ja mam jeszcze jedno pytanie, mistrzu. Dlaczego słowiański wiatr?
Mówią, że dlatego, że jestem taki szybki, ale nie tylko.
Więc dlaczego?
Bo lubię grochówkę.
Rozumiem. Wielkie brawa dla mistrza! Mistrzu, mam propozycję. Skoro twój przeciwnik się nie zjawił, a już tu z nami jesteś, będzie dla mnie zaszczytem, jeżeli poprowadzisz ze mną tą galę.
Jak zapłacisz.